Największy kryzys w kadrze od lat. Lewandowski znika, Probierz pod ostrzałem, a drużyna na skraju buntu. Tak dramatycznego zgrupowania reprezentacji Polski nie pamiętają nawet najstarsi kibice. Zamiast sportowych emocji konflikty, niedomówienia i decyzje, które zachwiały fundamentami kadry narodowej. Wszystko zaczęło się od odebrania opaski kapitańskiej Robertowi Lewandowskiemu, a zakończyło porażką jednego i dwóch dziesiątych z Finlandią i pytaniami, czy selekcjoner Michał Probierz jeszcze panuje nad zespołem. Atmosfera wokół kadry jest dziś toksyczna, a frustracja zawodników sięga zenitu. Zgrupowanie czerwcowe miało być symbolicznym zakończeniem sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku i jednocześnie mocnym wejściem w kluczową fazę eliminacji do mundialu. Zamiast tego selekcjoner zdetonował bombę. Na czterdzieści osiem godzin przed meczem z Finlandią odebrał kapitańską opaskę Robertowi Lewandowskiemu, przekazując ją Piotrowi Zielińskiemu. To był gest, który wstrząsnął drużyną. Napastnik Barcelony w odpowiedzi ogłosił, że nie zagra więcej w reprezentacji, dopóki Probierz pozostaje selekcjonerem. To jednak był dopiero początek. Według informacji Tomasza Włodarczyka z Meczyków, część kadrowiczów tak bardzo nie akceptowała działań trenera, że rozważała powrót do domów jeszcze przed meczem w Helsinkach. Sytuacja wisiała na ostrzu noża, kilku piłkarzy chciało wyjechać ze zgrupowania i nie grać z Finlandią, zdradził dziennikarz. Choć nie padły nazwiska, to patrząc na wymowną wypowiedź Jana Bednarka po meczu, trudno nie odnieść wrażenia, że szatnia została zupełnie rozbita. Sam mecz rozpoczął się obiecująco. Polacy grali rozsądnie i kontrolowali grę przez pierwsze pół godziny. Ale wystarczył jeden błąd. Łukasz Skorupski sprokurował rzut karny, który Finowie zamienili na gola. Potem dołożyli drugie trafienie, autorem był Benjamin Källman, dobrze znany z Ekstraklasy. Polacy odpowiedzieli błyskawicznie, Jakub Kiwior trafił na jednego i dwie dziesiąte, ale na więcej już nie było ich stać. Mimo przewagi, nie byli w stanie zdominować niżej notowanego przeciwnika. Porażka była jak wyrok, a po meczu fala krytyki zalała internet. Szczególnie ostro o sytuacji w kadrze wypowiadają się byli reprezentanci i eksperci. Wszyscy zadają jedno pytanie, jak to możliwe, że kadra narodowa w najważniejszym momencie roku traci lidera, trenera i zaufanie kibiców? Odpowiedź może przyjść w najbliższych dniach. Prezes P Z P N Cezary Kulesza milczy, ale coraz więcej źródeł wskazuje, że przyszłość Probierza stoi pod wielkim znakiem zapytania. Nastroje wśród kibiców są jasne, domagają się dymisji selekcjonera i powrotu Lewandowskiego.